Wyobraź sobie, że oglądasz livestream. Znana twarz, znajomy głos, ktoś, kto regularnie pojawia się na YouTubie, odpowiada na komentarze, żartuje, mówi do kamery, jakby wszystko było w porządku. Tyle, że ten live wcale nie był na żywo. A kilkanaście kilometrów dalej, w ciszy pewnego domu, rozgrywał się prawdziwy koszmar. Ktoś bardzo dobrze wiedział, jak manipulować obrazem. I jeszcze lepiej, jak ukryć prawdę. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zostaw proszę subskrypcję i łapkę w górę. Dla Ciebie to tylko klik, a dla mnie ogromna motywacja, żeby dalej tworzyć takie historie. To nic nie kosztuje, a naprawdę robi różnicę. Dzięki! A teraz zapraszam na dzisiejszy odcinek. Lurgan, małe miasteczko w Irlandii Północnej. Z pozoru nie wyróżnia się niczym szczególnym. Ciche ulice, szeregi domów z czerwonej cegły, niskie płoty, za którymi schną dziecięce ubranka. Takie miejsca zwykle nie trafiają na pierwsze strony gazet. To tu ludzie żyją blisko siebie, drzwi często nie są zamykane na klucz, a sąsiadka wie, kiedy ostatnio wróciłeś z pracy. Tutaj dzień zaczyna się herbatą, a kończy wiadomościami w tle. Ale są też chwile, kiedy miasteczko wydaje się zbyt ciche, zbyt spokojne. Jakby coś wisiało w powietrzu. Coś nienazwanego, co czai się tuż poza zasięgiem wzroku. Właśnie w takim świecie żyła Natalie McNally. Młoda kobieta z ciepłym uśmiechem i oczami, które mówiły więcej niż słowa. Taka, która nie przechodziła niezauważona. Nie dlatego, że była głośna, ale dlatego, że była obecna, autentyczna. Miała przed sobą nowe życie. Dosłownie. Z każdym dniem czuła je coraz bardziej, rosło w niej, pulsowało razem z jej sercem. Dla niej ten dom, to miasto, to wszystko było bezpieczne, znane, oswojone. Nie miała pojęcia, że ktoś właśnie to wykorzysta. Że w świecie, w którym ufa się sąsiadom bardziej niż zamkom w drzwiach, zło czai się najczęściej tam, gdzie nikt się go nie spodziewa. Rok 2022. Natalie McNally ma 32 lata i mieszka w północno-zachodniej części Lurgan. Początkowo studiowała prawo na Queen's University w Belfaście, ale z czasem poczuła, że to nie jest jej droga. Postanowiła coś zmienić i wybrała kierunek, który bardziej odpowiadał jej charakterowi – marketing i zarządzanie. Po studiach stopniowo budowała swoje doświadczenie zawodowe, pracując w różnych firmach, aż w końcu trafiła do TransLink, przedsiębiorstwa obsługującego transport publiczny w całej Irlandii Północnej. Tam odnalazła swoje miejsce, lubiła tę pracę. Ale życie Natalie nie kręciło się tylko wokół obowiązków. Kochała zwierzęta, interesowała się piłką nożną i co ważne, była aktywna społecznie. Angażowała się w działania na rzecz równości i sprawiedliwości. Była jedną z tych osób, które nie tylko mówiły o wartościach, ale też żyły zgodnie z nimi.
Zbliżało się Boże Narodzenie. Czas ciepła, świateł i rodzinnych przygotowań. W domach pachniało piernikami, ulice rozświetlały kolorowe lampki, a w powietrzu unosiło się to znajome grudniowe oczekiwanie. Dla Natalie ten rok był wyjątkowy. Nie tylko dlatego, że miała spędzić święta z bliskimi, ale dlatego, że już za kilka miesięcy miała zostać mamą. Była w ciąży, spodziewała się synka. Czuła się dobrze, była podekscytowana, spokojna. 18 grudnia spędzała wieczór w domu swoich rodziców w Lurgan i wraz z nimi oglądała finał Mistrzostw Świata. Po obejrzeniu meczu, który swoją drogą trwał dość długo, ponieważ skończył się rzutami karnymi, Natalie wróciła do swojego domu. Mieszkała na Silverwood Green wraz ze swoimi dwoma kotami i psem. Następnego dnia, w poniedziałek, Natalie nie pojawiła się w pracy. Nie zadzwoniła, nie wysłała wiadomości. To do niej nie pasowało. Była punktualna, odpowiedzialna, nigdy nie znikała bez słowa. Najpierw pojawił się niepokój. Z początku jeszcze cichy, racjonalizowany. Może zaspała, może źle się poczuła, w końcu była w ciąży. Ale z każdą godziną stawał się coraz bardziej duszny, coraz trudniejszy do zignorowania. Rodzina próbowała się z nią skontaktować. Telefon milczał. Wiadomości nie były odczytywane. Coś było nie tak. W końcu do domu Natalie około 22 w poniedziałek przyszedł jej chłopak, Steven McCullough. Przyjechał z Lisburna, miasta oddalonego około 20 minut drogi od domu Natalie. Niepokój narastał w nim od rana, a brak kontaktu z dziewczyną był coraz bardziej niepokojący. Z zewnątrz wszystko wyglądało zwyczajnie. Drzwi zamknięte, żadnych śladów włamania, żadnych dźwięków z wnętrza. Tylko cisza. Taka, która nie uspokaja, tylko z każdym krokiem wbija się pod skórę. Steven miał klucz. Wszedł do środka. To, co zastał w domu, już na zawsze miało pozostać w jego pamięci. I w pamięci wszystkich, którzy kochali Natalie.
Detectives from the Major Investigation Team have now launched a murder investigation following the death of Natalie McNally in Lurgan.
Główny zespół śledczych wszczął śledztwo w sprawie morderstwa po śmierci Natalie McNally w Lurgan.
This follows the results of the post-mortem.
Jest to zgodne z wynikami sekcji zwłok.
The 32-year-old died a violent death, having been stabbed a number of times, and there are signs of defensive injuries.
32-latka zmarła śmiercią gwałtowną w wyniku wielu ran kłutych. Na jej ciele widoczne były także obrażenia obronne.
She was murdered at her home in the Silverwood Green area of the town, and evidence now suggests that she was murdered on the night of Sunday, the 18th of December.
Została zamordowana w swoim domu w dzielnicy Silverwood Green. Dowody wskazują, że została zamordowana w nocy w niedzielę 18 grudnia.
Steven i Natalie spotykali się od około 4 miesięcy i w grudniu oficjalnie zostali parą. Kobieta zaszła w ciążę dość szybko, jeszcze zanim ogłosili światu swój związek. Steven miał wtedy 32 lata. Na swoim LinkedInie opisywał siebie jako ciężko pracującego, skoncentrowanego człowieka, który zapewnia jasne i precyzyjne narracje zarówno do celów wideo oraz audio w unikalnym stylu, który jest łatwy do odsłuchania. Prowadził kanał na YouTubie, na którym recenzował różne przedmioty kolekcjonerskie związane z filmami czy grami. Tutaj widzicie na przykład, jak prezentował swoim widzom miecz świetlny. Kontynuując opis. Odniosłem duży sukces. Pracuję dla Nerdblog i prowadzę ich cotygodniowy program radiowy. Tworzę i hostuję filmy na moim własnym kanale na YouTubie, który zgromadził ponad 40 tysięcy subskrybentów. Chcę kontynuować tę pracę, hostując lub będąc narratorem wszelkich projektów, do których możesz potrzebować lektora. Dość chwytliwy opis, który docelowo miał odesłać ludzi na jego kanał pod nazwą VoteSaxon07. Prowadził swój kanał, na którym dzielił się przemyśleniami, komentował bieżące wydarzenia oraz tworzył recenzje, a czasem prowadził live'y, w których swobodnie rozmawiał z widzami. W sieci prezentował się jako osoba elokwentna, pewna siebie, czasem wręcz dominująca w tonie. Nie był szeroko rozpoznawalny, ale miał swoją grupę odbiorców, tych, którzy go oglądali i komentowali to, co mówił. 19 grudnia wieczorem, w dniu, w którym Natalie nie przyszła do pracy i nie odbierała telefonu, to właśnie Steven przyszedł sprawdzić, co się stało. To on wszedł do jej domu. I to on był pierwszą osobą, która zobaczyła to, czego nie da się zapomnieć. Natalie została kilkukrotnie dźgnięta nożem, na jej ciele były rany kłute, cięte, ślady duszenia na szyi oraz tępe obrażenia głowy. Została zaatakowana jakiś czas po powrocie do domu od rodziców, 18 grudnia 2022 roku. Przerażający atak zaledwie kilka dni przed Bożym Narodzeniem. Jedynie rodzice Natalie wiedzieli, że kobieta jest w ciąży. Reszcie rodziny oraz przyjaciołom planowała to powiedzieć dokładnie w święta. Zaledwie tydzień później jednak wydarzyło się to. Śledczy od razu stwierdzili, że bez dwóch zdań to był celowy atak. Natalie najprawdopodobniej znała sprawcę. Jakiś czas później policja opublikowała nagrania z monitoringu, na których widać podejrzanego wchodzącego do Silverwood Green o godzinie 20:52, a następnie wychodzącego o 21:30. Jest to jedyna droga, którą można dostać się na to osiedle. Dwóch sąsiadów zeznało, że słyszało krzyki około godziny 21. Policja miała jeszcze więcej nagrań z monitoringów, jednak nie wszystkie zostały upublicznione. Na tych nagraniach było widać, jak sprawca kieruje się prosto do domu Natalie. Nie wyglądało to tak, jakby wybrał sobie losowy dom, albo dostrzegł kobietę wracającą do domu i postanowił zaatakować. Z nagrań wynikało, że dokładnie wiedział po co i do kogo tam przyszedł. To jedynie utwierdziło policję w tym, że atak był celowy.
Jako społeczność chcemy skorzystać z okazji, aby złożyć kondolencje rodzicom Natalie, jej braciom, jej rodzinie oraz przyjaciołom.
Anybody out there listening to this here that has the slightest idea who this fella is, you have to come forward to the police.
Każdy, kto tego słucha, ma podejrzenia, ktoś, kto to śledzi, musi zgłosić się na policję.
Don't show loyalty to this person.
Nie okazuj lojalności tej osobie. Możesz się mylić, ale jest szansa, że masz rację.
But you might be wrong, but the chances are you might be right, and this fella will be caught and taken off the streets because you don't want this, we don't want this to happen to any other wee girl like it happened to our Natalie.
I ten facet zostanie złapany na ucieczce z ulicy, ponieważ nie chcesz, nie chcemy, aby to przydarzyło się komuś innemu. Steven został aresztowany tego samego dnia, w którym odnaleziono ciało Natalie, 19 grudnia. Jak to najczęściej bywa w tego typu sprawach, oczy śledczych w pierwszym wypadku skierowane są na najbliższych. Policja jednak długo go nie trzymała. Szybko zwolnili Stevena po tym, jak się okazało, że wieczór, w którym ktoś zaatakował jego dziewczynę, prowadził on transmisję na żywo na swoim YouTube'owym kanale. Był to ten stream. Hej, jesteśmy na żywo.
Hey, and we're live. Hello, everyone.
Cześć wszystkim. Tak trochę w to nie wierzę.
Yeah, a little bit out of the blue, this, isn't it? But hang on, my levels are just a nightmare.
Ale czekajcie, moje poziomy to po prostu koszmar. No to lecimy.
There we go. Bring that down a little bit.
Obniżę to trochę.
And that could be a little bit better sound.
Żebym mógł trochę lepiej to ująć.
But that's the fun of being live.
Taka jest zabawa byciu na żywo, tak więc cześć, cześć wszystkim.
Yes, so hello, hello to all in this glorious
Skoro to transmisja na żywo, to nie mógł być jednocześnie w domu prowadząc streama i zabić swojej dziewczyny w innej miejscowości. Oczywiste. Dodatkowo ostatnią wiadomość, którą wysłał do Natalie, brzmiała: Dobra, idę streamować przez całą noc, życz mi powodzenia. Została wysłana o godzinie 17:57 18 grudnia. Wieczór ze starym kumplem Stevenem.
an evening with your old pal, Stephen. I
Co dziwne, po tym jak został zwolniony z aresztu, odmówił współpracy z policją. Zapytali go, jak wyglądał dom Natalie po jego przybyciu, ale jeszcze przed przybyciem ratowników medycznych. Czy coś szczególnego zwróciło jego uwagę? Wydaje się to być zwykłym pytaniem, w końcu za wszelką cenę chcieli odnaleźć sprawcę tego makabrycznego ataku. Samemu Stevenowi również powinno zależeć na tym, aby znaleźć oprawcę matki jego dziecka. Jednak on odmówił odpowiedzi na pytanie. Podczas późniejszych przesłuchań nie powiedział śledczym zbyt wiele, ale zdradził coś, co bardzo ich zainteresowało. Oznajmił, że wie, kto to zrobił Natalie. Podał nawet nazwisko tej osoby. W międzyczasie śledczy natrafili na coś, co mogło okazać się kluczowym dowodem. W domu Natalie znaleziono nóż kuchenny, przedmiot, który według policji najprawdopodobniej posłużył do odebrania jej życia. Nie wyglądał na przyniesiony z zewnątrz. Najpewniej pochodził z jej własnej kuchni. Policja nie ustawała w działaniach. Wielokrotnie apelowali do lokalnej społeczności. Każdy, kto widział cokolwiek podejrzanego, każdy, kto słyszał coś nietypowego, każdy, kto mógł mieć jakąkolwiek informację, która mogłaby pomóc w śledztwie, miał zgłosić się na komisariat.
Ale zamiast odpowiedzi narastał strach, bo nikt nie wiedział, kto stoi za tą zbrodnią. Czy to był ktoś obcy? Przypadkowy atak? Czy może sprawca wciąż chodził tymi samymi ulicami, co wszyscy? Być może mijali go codziennie, nie wiedząc, do czego jest zdolny. Policja zatrzymała kilka osób. Podejrzewano różnych mężczyzn, przesłuchiwano, analizowano alibi. Jednak z czasem, jeden po drugim, zostali wypuszczeni. Żaden z nich nie pasował do układanki. Organizacja Crime Stoppers zaoferowała nagrodę 20 tysięcy funtów za informacje, które mogłyby doprowadzić do ujęcia sprawcy. Ale mimo wysiłku i pieniędzy sprawa wciąż stała w miejscu. Śledczy zaczęli wracać do punktu wyjścia. Do pierwszego naturalnego podejrzanego, Stevena McCullougha. Oficjalnie miał alibi. W momencie zbrodni prowadził transmisję na żywo na YouTubie. Widzowie go widzieli, rozmawiali z nim. Miał być w swoim domu z dala od miejsca zbrodni. Ale w śledztwie nic nie jest oczywiste. Policja zaczęła zadawać pytania. A co jeśli ten live wcale nie był na żywo? Co jeśli to, co widzieli internauci, było wcześniej nagranym materiałem? Starannie przygotowanym, uruchomionym w konkretnym dniu o konkretnej godzinie. Po to, aby stworzyć iluzję obecności. Po to, by stworzyć idealne alibi. Materiał w rzeczywistości został nagrany 14 grudnia 2022 roku, 4 dni przed morderstwem Natalie McNally. Po ustaleniu tej istotnej kwestii Steven został ponownie aresztowany 31 stycznia 2023 roku. Zapis tego rzekomego live'a nosił tytuł The Violent Night, czyli Noc Przemocy.
Yes, so hello, hello to all on this glorious Sunday evening.
Cześć, witam wszystkich w niedzielny wieczór.
Yeah, so I just thought, why not?
Tak więc pomyślałem sobie, czemu nie, zrobię transmisję na żywo, ponieważ za tydzień o tej porze są święta.
I'm gonna do a live stream because this day next week is Christmas. So what more could you want for Christmas other than an evening with your old pal Steven?
Więc czego więcej można chcieć na te święta? Poza wieczorem ze starym kumplem Stevenem. Na pierwszy rzut oka transmisja wydaje się być całkowicie normalna, zwyczajna.
And of course, I'm wearing my little Santa hat as well. Look at that.
Oczywiście mam na sobie moją małą czapkę Mikołaja.
Flopping around.
Spójrzcie, jak trzepocze.
I thought that the headphones would muck with it, but they didn't.
Myślałam, że słuchawki to zepsują, ale nie. Dobrze.
Good. Yeah, so what are we doing tonight?
Dobra, to tak. Co robimy dzisiaj wieczorem? A potem przychodzi moment, w którym wszystko zaczyna się układać w całość. Z pozoru niewinny live, transmisja, którą wielu widzów oglądało, myśląc, że to zwykły wieczór spędzony przy grach. Ale nie. Ten materiał nie był nadawany na żywo. Został nagrany wcześniej, starannie zmontowany i zaplanowany tak, by wyglądało jak transmisja w czasie rzeczywistym. Cały ten teatr miał jeden cel – stworzyć fałszywe alibi. Steven dokładnie wiedział, co robi. Wiedział, że kiedy materiał będzie leciał w sieci, nikt nie będzie w stanie podejrzewać, że w tym samym czasie dzieje się coś przerażającego.
Pod osłoną pozornego livestreamu brutalnie zaatakował Natalie. Kobietę, którą znał, którą kochał. Przynajmniej tak mówił. Kobietę, która nosiła jego dziecko. To niewyobrażalne. Ale jeszcze bardziej niepokojące jest to, jak wyglądała ta rzekoma transmisja. Steven, spokojny, wyluzowany, grający w GTA. Zachowywał się, jakby to był zwykły wieczór. Żadnego napięcia, żadnej paniki, żadnego cienia tego, co naprawdę się wydarzyło. Pierwszy niepokojący sygnał? Gdy w pewnym momencie mówi do widzów, że nie będzie odpowiadać na pytania z czatu. Nikt wtedy jeszcze nie zwrócił na to większej uwagi, ale dziś wiemy, to był pierwszy pęknięty szew tej starannie uszytej iluzji.
Well, because this streaming software is kind of up the left, it means I can't check the live chat, which is a real shame.
Ponieważ oprogramowanie do prowadzenia streama jest trochę na górze po lewej stronie, oznacza to, że nie mogę sprawdzić czatu na żywo, co jest do dupy, ale jak najbardziej rozmawiajcie między sobą.
So by all means, talk amongst yourselves. I could use my phone to dip in every now and again and check it, but I've decided that I kind of hate live streams where people just sit and read comments and go, oh my god, yes, ask me questions, brr.
Mógłbym użyć telefonu, żeby od czasu do czasu zajrzeć i sprawdzić, ale zdecydowałem, że takie transmisje na żywo, gdzie ludzie po prostu siedzą, czytają komentarze i mówią: o mój Boże, zadaj mi pytanie.
And also, if I go on my phone for too long, I'll end up just scrolling through TikTok and
A także jeśli będę zbyt długo siedział na telefonie, skończę na przewijaniu TikToków. Całkiem sprytne, prawda? Trzeba mu to oddać. Naprawdę się postarał, żeby wszystko wyglądało jak najbardziej wiarygodnie. Podczas tej rzekomej transmisji na żywo robił regularne przerwy. Niby nic dziwnego, każdy streamer tak robi. Ale on poszedł o krok dalej. W trakcie tych przerw zostawiał widzom wybór. Co robimy dalej? Pytał. Opcje były różne. Inna gra, inne zadanie, inny kierunek. Widzowie mieli wrażenie, że to oni decydują o przebiegu wieczoru, że mają wpływ. Ale prawda była zupełnie inna. Steven był przygotowany na każdą możliwą odpowiedź. Każdy scenariusz miał wcześniej nagrany. Bez względu na to, co wybrali widzowie, on tylko wciskał odpowiedni plik. A w rzeczywistości robił coś zupełnie innego. W połowie trwania tego 6-godzinnego streama podczas jednej z takich przerw dzieje się coś dziwnego. Coś, co z pozoru można byłoby zignorować. Ale gdy już wiesz, co naprawdę się wydarzyło tego wieczoru, trudno nie poczuć zimna na karku. Plakat kolejnej części Jamesa Bonda pod tytułem Nie czas umierać. Cały ten stream był perfekcyjnie wyreżyserowany. To, co widzieli jego widzowie, nie było przypadkiem. Każdy szczegół, każdy moment, każdy ekranowy komunikat był częścią starannie zaplanowanego scenariusza. I wtedy pojawił się on. Napis Nie czas umierać. Wyświetlony dokładnie w środku transmisji. Dokładnie wtedy, gdy, jak później ustaliła policja, ktoś pojawił się na monitoringu, wchodząc na posesję Natalie. Była godzina 21.
W tym samym czasie sąsiad usłyszał krzyk. Krótki, przerażający. I wszystko zaczyna się układać. Bo transmisja ruszyła o 18:00. Steven wrzuca wtedy tweeta, żeby poinformować, że właśnie zaczyna live'a. Wszystko wygląda naturalnie, ale to, co dzieje się później, to już nie jest przypadek. Napis „Nie czas umierać” nie pojawił się bez powodu. Nie był żartem. Nie był zabiegiem estetycznym. To był jego sygnał. Makabryczny podpis pod tym, co właśnie robił lub co miał zamiar zrobić. Bo on znał godzinę. Wiedział dokładnie, kiedy ją zabije. Miał to zaplanowane co do minuty. A teraz zobaczcie, co leciało w tle jego nagrania właśnie wtedy, gdy prawdopodobnie wciąż przebywał w jej domu, w domu Natalie.
Back into work on Wednesday, then off until New Year's.
Wracam z pracy w środę i później wolne do Nowego Roku, więc będzie wystarczająco dużo czasu na odpoczynek, relaks, spędzanie czasu z moimi bliskimi.
So it'll be enough time to rest, relax, spend time with my loved ones. Actually, it'll be a really fucking good Christmas this year.
Właściwie to będą naprawdę cholernie dobre święta w tym roku. Ale dobra, przepraszam, strasznie się rozpraszam.
But yes, sorry, I'm getting horribly distracted. Yeah, so I think a break.
Mała przerwa. Po prostu spróbuję się pozbierać.
I think a little break. Just try and collect myself again and
Motyw nigdy nie został ujawniony. Pojawiły się jedynie spekulacje, że być może z racji szybkiego zajścia w ciążę Natalie, Steven nie był gotowy i nie wytrzymał presji. Prokuratura powiedziała również, że w dniach poprzedzających śmierć Natalie kobieta miała kontakt ze swoim byłym partnerem. Ich kontakt był o charakterze seksualnym. Oskarżenie sugeruje, że kontakt seksualny z tą osobą i innymi osobami przez pewien czas był powodem tego, co spotkało McNally. Prokuratura sugeruje, że te wiadomości w telefonie pani McNally zawierają motyw. Z czasem śledczy odkryli coś jeszcze. Steven wielokrotnie odblokował telefon Natalie. Dokładnie 9 razy w noc poprzedzającą jej śmierć. 9 razy. Nie przez przypadek. Nie z niepokoju. Robił to metodycznie. Sprawdzał, z kim pisała, przeglądał rozmowy, analizował każde słowo. Tak jakby chciał mieć nad wszystkim kontrolę. Ale to był tylko wierzchołek góry lodowej. Bo dowodów przeciwko Stevenowi było znacznie więcej. Nie tylko sfabrykował livestream, który zresztą sam później przyznał, że był spreparowany. Podczas przesłuchania powiedział: tak, nagrałem materiał wcześniej. Tak, puściłem go 18 grudnia, tak by wyglądał jak transmisja na żywo. Ale twierdził, że w tym czasie był w swoim domu w Lisburn. Pił i że urwał mu się film. Nic nie pamięta, rzekomo stracił przytomność. Tyle, że technologia pamięta. Monitoring pokazał zupełnie co innego. Kamery uchwyciły Stevena w autobusie. Nie w Lisburn, jak twierdził. W Lurgan, w kierunku dzielnicy, w której mieszkała Natalie. A to nie koniec. Policja odnalazła taksówkarza, kierowcę, który tamtego wieczoru odebrał mężczyznę z okolic domu Natalie i zawiózł go prosto pod adres Stevena. Nie było już wątpliwości. Alibi zaczęło się sypać.
Of murdering Natalie McNally.
Morderca Natalie McNally ubrany w granatową marynarkę na różowym podkoszulku, zaledwie kilka metrów od jej ojca na czuwaniu zorganizowanym ku jej pamięci w Lurgan.
Wearing a navy blazer and pink top, he's just yards away from her father at a vigil held to remember her in Lurgan. Mr McCullough's legal counsel wanted to know what's changed since he was publicly eliminated from the investigation as a suspect before Christmas.
Prawnik pana McCullougha chciał wiedzieć, co się zmieniło, odkąd został publicznie wyeliminowany ze śledztwa jako podejrzany przed świętami Bożego Narodzenia.
Well, initially it was believed that Mr McCullough was engaging in a live stream on the night that Natalie died for his 37,000 followers.
Początkowo uważano, że pan McCullough prowadził transmisję na żywo w noc, w którym zginęła Natalie dla swoich 37 tysięcy obserwujących.
But it since emerged that that stream was actually not live, rather pre-recorded.
Ale później okazało się, że ta transmisja w rzeczywistości nie była transmisją na żywo, a raczej wcześniej nagraną.
Natalie's family were in court as a detective explained how it's believed McCullough's alibi was staged.
Rodzina Natalie była w sądzie, gdy detektyw wyjaśniał, w jaki sposób uważa się, że alibi McCullougha zostało ustawione.
McCullough was looked at as a potential suspect again after a taxi driver said he had picked a man up outside a pub in Lurgan and brought him to an address in Lisburn on that night.
McCullough został ponownie uznany za potencjalnego podejrzanego po tym, jak taksówkarz powiedział, że odebrał mężczyznę sprzed pubu w Lurgan i przywiózł go pod adres w Lisburn tej nocy.
It transpired that this was McCullough's address.
Okazało się, że to był adres McCullougha. Między godziną 18 a 23:16 telefon Stevena milczał. Zero aktywności, żadnych połączeń, żadnych wiadomości, żadnego śladu życia. I nagle 23:16, dokładnie 3 minuty po tym, jak taksówkarz odjechał spod jego domu, telefon znowu się budzi. Jakby ktoś właśnie wtedy wrócił. Jakby coś się zakończyło. Ale to nie koniec tej chorej układanki. Bo wiecie, co naprawdę przeraża? To, że po śmierci Natalie Steven spędzał czas z jej rodziną. Siedział z nimi, rozmawiał, wspominał. Udawał żałobę, łzy i stratę, a jednocześnie działał. Pewnego dnia celowo zostawił u nich swój telefon. Ot przypadek, tak się zdarza, prawda? Tyle, że na tym telefonie był włączony dyktafon. Nagrywał wszystko. Rozmowy, szepty, emocje. Godziny prywatnych, bolesnych słów wypowiedzianych przez bliskich Natalie. A wszystko po to, by sprawdzić, czy ktoś go nie podejrzewa. Czy domyślają się, że to on. Taki właśnie był. Zimny, wyrachowany i do samego końca pewny, że wyjdzie z tego bez szwanku. Ale nie wyszedł. Steven McCullough został formalnie oskarżony o morderstwo Natalie McNally. Dziś przebywa w areszcie, czekając na proces. Proces, który według pierwotnych planów miał rozpocząć się w maju tego roku, ale jak to często bywa, sprawiedliwość każe na siebie czekać. Nie tylko u nas. Obrońcy Stevena złożyli wniosek o zwolnienie za kaucją. Sędzia O'Hara jednak nie miał żadnych wątpliwości. Odmówił. Stwierdził, że oskarżony jest mistrzem manipulacji, że jego wpływ na media i otoczenie mógłby zagrażać przebiegowi sprawy. Mógłby zastraszać świadków, kłamać dalej, grać kolejną rolę. W maju tego roku obrona poinformowała sąd, że nadal czeka na wycenę od biegłych. Bez nich nie mogą złożyć wniosku o wypłatę pomocy prawnej dla oskarżonego. A to kolejny powód, dla którego proces znowu się opóźnił. Sędzia, który będzie prowadził tę sprawę, nie kryje już frustracji. Zarządził, że co 2 tygodnie ma dostawać aktualizację. Bo ile można czekać na sprawiedliwość?
To była historia pełna bólu, manipulacji i chłodnej kalkulacji. Historia młodej kobiety, która miała przed sobą całe życie i nosiła pod sercem nowe. I mężczyzny, który nie tylko to życie odebrał, ale zrobił wszystko, by ukryć prawdę za ekranem monitora. Bo czasem największe zło nie ma twarzy potwora. Czasem wygląda jak ktoś, kto gra w grę, śmieje się do kamery i zapewnia, że wszystko jest w porządku. Ale pamiętajcie, nie wszystko, co widzicie w internecie, jest prawdą. Nie każda transmisja jest na żywo. Nie każda emocja jest szczera. A za niektórymi ekranami kryje się coś znacznie mroczniejszego, niż moglibyście sobie wyobrazić. Steven McCullough wciąż czeka na proces. Czy zostanie skazany? Czy poniesie pełną odpowiedzialność za to, co zrobił? Tego dowiemy się już wkrótce. A my z pewnością będziemy śledzić tę sprawę dalej. Jeśli ta historia Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I sprawdźcie inne materiały, które już na Was czekają. Dziękuję, że byliście tu dzisiaj ze mną. I pamiętajcie, nie zawsze to, co wygląda na normalne, jest naprawdę niewinne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.